Szanowni Państwo, jesteśmy tutaj wszyscy razem z Państwem dlatego, że wiemy, jak ten problem jest ważny, jak ten aspekt zdrowia psychicznego stał się niezwykle ważną częścią każdej ze szkół. Bardzo mnie cieszy to, że sala gimnastyczna zespołu szkół przy ulicy Sobieskiego w Koronowie jest w zasadzie pełna. To to oznacza, że faktycznie dzisiaj będą poruszane te tematy, które będą, które muszą nas interesować i które interesują nas na co dzień. Życzę absolutnie odpowiedniej dawki wiedzy, życzę również owocnych kuluarowych rozmów, tak żebyśmy wszyscy z dzisiejszej konferencji wyszli lepsi i mądrzejsi. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, dzień dobry. Bardzo serdecznie dziękuję, mogę chyba powiedzieć, że dziękujemy ponownie za tak liczne przybycie. W uzupełnieniu tylko słów pana starosty serdecznie proszę, aby tę przerwę kawową faktycznie przeznaczyć na merytoryczną wymianę waszych doświadczeń.
Cieszę się, że nie boicie się tego tematu i cieszę się, że jest was tyle, ponieważ zaraz się okaże, że robicie bardzo fajną rzecz. Ale o tym za jakieś siedem i pół minuty. Ja mam dużo czasu.
Padło wiele ważnych dla nas słów i warto sobie je wziąć do serca. I myślę, że najważniejsze takie, każdy z nas jest pomagaczem i że czas poświęcony drugiej osobie nigdy nie jest czasem straconym. Czy ma lat pięć, dziesięć, czy piętnaście, czy jest osobą dorosłą. Czyli poświęcajmy czas innym osobom, zawsze to będzie procentowało.
Czy wy Państwo wiecie, jesteście świadomi, jak o siebie zadbać? Czy te wasze dzbanuszki nie są przepełnione, nie? Czy wypróżniacie je na bieżąco? Robicie sobie miejsce? Bo tak naprawdę my często jesteśmy od tego, żeby skontenerować te wszystkie negatywne emocje, nie? Płynące od naszych dzieci. Czy wy umiecie o siebie zadbać, jako o pomagaczy? Bo to też nie chodzi o to, żeby jechać na oparach, tak? I robić wszystko dla wszystkich, a nic dla siebie. Także tak naprawdę to nie dość, że taka uważność na dziecko, to jeszcze do tego uważność na siebie tak naprawdę.